Buonasera amici sportivi, witamy przed meczem Milan-Juventus. Filip Kotowicz, są ze mną Marcin Nowomiejski
Dobry wieczór Państwu.
i Piotrek Fila.
Cześć, siema wszystkim.
Widzę, Piotrek dzisiaj w bojowym nastroju, flaga na policzku, koszuleczka ładnie.
To jest.
Tak, ale dzisiaj jesteś spokojny przynajmniej o swój zakład, tak? Bo Morata siedzi na, znaczy nawet nie siedzi na ławce, tak? Bo przecież kontuzjowany z urazem, więc możesz być spokojny, pod stół schodzić jeszcze nie będziesz.
To jest.
Panowie, jakie w ogóle nastroje przed tym meczem, bo dużo roszad w składzie będzie, w jednym i w drugim tak naprawdę, Milan przetrzebiony, Juventus też. No więc jak to może się potoczyć? Składy, które będziemy też sobie omawiać później, wyglądają dość ciekawie, szczególnie skład Juventusu jest inny niż byśmy się spodziewali. Marcin.
Tak, no to prawda, obie drużyny z pewnymi lukami. Ja w ogóle chcę zacząć od powitania wszystkich, ponad 230 osób, słuchajcie. Juventini, Milaniści, pewnie kibice wszystkich innych drużyn, serdeczne dzięki, że jesteście z nami. Wracając do twojego pytania, Filip, rano się wydawało, że tylko Juventus będzie miał problem z COVID-em i że wypadł Alex Sandro i Cuadrado. Oczywiście Milan też nie bez problemów kadrowych i to już było wiadomo, niezależnie od tego wypadnięcia Krunicza i O Boże drogi, kto jeszcze wypadł? Krunić i Rebić,
Rebić.
Rebić.
dokładnie. <laughs> No ale chyba Milan jednak większej liczby zawodników nie ma. Pytanie, czy bardziej kluczowi. Myślę, że obie drużyny będą miały pod górkę, no ale rywale zagrali trochę pod Juventus i pod Milan, więc na pewno obaj trenerzy będą chcieli to wykorzystać.
No właśnie, trzeba to tylko jeszcze potrafić wykorzystać, a wiemy też, że Juventus kiedy gra wieczorami już po innych drużynach, no to różnie bywa z tym wynikiem i czasami to gonienie, podganianie tych punktów już tak może nie wychodzić, tracą punkty. Piotrek, co ty myślisz, czy dzisiaj Juventus stać na to zwycięstwo z Milanem, czy jednak Milan okaże się za silny?
Kurczę, no ja powiem tak, ja mam mieszane uczucia przed dzisiejszym meczem, bo biorąc pod uwagę no, formę, w jakiej jest Milan i tym, chociażby patrząc na te statystyki tych spotkań, tych serii, które Milan trzaska po prostu niesamowite, a tego jak niepewnie i jak nieregularnie przede wszystkim gra Juventus, no to dzisiaj myślę może wydarzyć się absolutnie wszystko. Oczywiście są braki kadrowe w obu drużynach. Ja powiem tak, dla mnie z takiego punktu widzenia osobistego to jest mega ważny mecz. Ja zawsze te pojedynki z Milanem lubiłem najbardziej. W całej historii kibicowania Juve, a kibicuję już przeszło 25 lat. I te pojedynki zawsze generowały dla mnie największe emocje. Patrząc tak historycznie, no to wiadomo, że ta walka, rywalizacja tych dwóch ekip była niesamowita. Patrząc na ostatnią historię, tak sobie przed spotkaniem spojrzałem na te statystyki. W ciągu ostatnich 8 lat Milan wygrał trzykrotnie. Tak, spojrzałem tylko 8 lat wstecz, Milan wygrał trzykrotnie i wygrywał de facto co 4 lata. Wygrał w 2012, 2016 i 2020 roku. Więc gdyby chcieć spojrzeć na to spotkanie z takiego punktu widzenia tych ostatnich lat, no to nawet bukmacherzy stawiają, mimo tej ostatniej słabej formy Juve, bukmacherzy w dalszym ciągu stawiają jako faworyta tego meczu Juventus, co dla mnie jest zaskoczeniem. Natomiast no to, co Milan pokazuje, dla mnie oni dzisiaj są faworytami, oni rozgrywają ten sezon, o którym zresztą też, tak jak ostatnio mówiliśmy, przypomina nam to ten sezon Antonio Conte. No ja się z powodu tego razem z kibicami Milanu powiem tak, że się cieszę. Cieszę się ich szczęściem, że oni widzą taką formę swojego klubu, a dzisiaj niech wygra lepszy.
Ja chcę nawiązać do komentarza Grześka Dąbrowskiego, że powinniśmy znaleźć jedną osobę, która nie narzeka i ma inne zdanie i która wierzy. Ja od początku mówię, że 2-1 dla Juventusu. Dzisiaj ja kocham calcio i staram się być obiektywny na co dzień, czy w przeglądach prasy, czy w innych materiałach. Natomiast dzisiaj, no słuchajcie, oczywiście oddamy Milanowi to, co Milanu, jeżeli okaże się, że będzie silniejszy od Juventusu i ten pojedynek nie będzie łatwy, ale ja kibicuję absolutnie. Rzadko ubieram się w barwy, a dzisiaj słuchaj Grzesiek, także tutaj wierzymy, nie sugeruj się. Pumexa zostawiliśmy celowo na koniec, bo padają pytania, dlaczego nie ma Pumexa. No jak Pumexa przed meczem dawać? Pumexa trzeba dawkować, więc wejdzie w przerwie i po meczu.
Po meczu, tylko po meczu.
Więc ja tam wierzę absolutnie, słuchajcie. Jeszcze pytał Tomek Jabłoński. Tomek, pytałeś o Janka Rusinka, czy żyje? Sprawdzam na Twitterze. Janek już pije z piersiówki z wygrawerowanym logo Milanu, czy fan klubu Milanu. Żyje, żyje, ale dzisiaj cardio mu siada, także no, współczuję chłopakowi. Żoliborz dzisiaj płonie po prostu.
Płonie. Słuchajcie, no to jest spotkanie najlepsze, chyba najbardziej oczekiwane od 8 lat między Milanem a Juventusem. No nie było takiego przez te 8 lat, na które byśmy tak wszyscy czekali, zarówno kibice Juventusu, jak i Milanu. Nie było to tak ważne spotkanie, chociaż z tego, co czytamy w prasie i na konferencji prasowej, zarówno Stefano Pioli, jak i Andrea Pirlo mówią, że to spotkanie jest bardzo ważne, ale nie jest decydujące. I czy wy, drodzy widzowie i Marcin, Piotrek, czy wy się z tym zgadzacie? Czy to rzeczywiście nie jest decydujące? Bo pamiętajmy, że jeżeli Juventus przegra ten mecz, będzie miał już 13 punktów straty do Milanu, mimo że mamy jeden mecz zaległy z Napoli.
Mhm.
Więc jak uważacie, czy to rzeczywiście tak jak Pioli i Pirlo mówią, że nie jest to decydujące spotkanie?
Zależy o co pytać, bo w kontekście losów Scudetto myślę, że nie, chociaż dzisiaj zweryfikuję ten mecz ambicje Juventusu. W mojej opinii, jeżeli dzisiaj Juventus przegra, powiedzmy, albo pokaże się z kiepskiej strony i zgubi punkty, to bardzo trudno będzie już mówić o remoncie, która wyszła Allegriemu 5 lat temu. Milan z kolei nadal ma długą drogę i jeżeli dzisiaj wygra, to nie znaczy, że zdobędzie Scudetto, więc ja bym tego meczem prawdy nie określał. Zgadzam się z Piolim, zgadzam się też z Pirlo. Oni powiedzieli, że ten mecz jest fundamentalny pod innym względem. Dla Pirlo to jest fundament pod kątem mentalu, słuchajcie. Jeżeli dzisiaj, załóżmy, Juventus wygra, jeszcze daj Boże w dobrym stylu, no to jestem w stanie sobie wyobrazić, że to będzie taki mecz z Torino z 2015 roku. Mam na myśli o konsekwencje psychologiczne tamtego meczu, nie o klasę rywala absolutnie. Więc powiedziałbym, że w kontekście Juventusu z pewnością jest kluczowy, ale w kontekście tego, co siedzi piłkarzom w głowach i jeżeli jeszcze nie wierzą bądź mają z tym problemy, to dzisiaj mogą uwierzyć.
Na pewno będzie miał ten mecz duży wpływ na kształt szczytu tabeli, no tym bardziej, że Inter wtopił dzisiaj swój mecz, Napoli też wtopiło. W kontekście dalszych rozgrywek no rzeczywiście będzie miało to dużą, dużą wagę, to spotkanie, to na pewno. Ja liczę ze swojej strony na to, że rzeczywiście ten mecz będzie przeprowadzony bez kontrowersji, jeżeli będzie potrzebny VAR, to żeby go używać właściwie, żeby nie było tutaj chociażby klasycznego już tutaj przykładu Muntariego, tak? Nie chcę czegoś takiego w takim szlagierowym meczu właśnie pomiędzy Milanem a Juventusem, chcę, żeby to był czysty, ładny mecz z dużą ilością wymiany podań. Czy możemy się tego spodziewać? Czy myślisz, Piotrek, że ten mecz będzie bardziej taki statyczny i bardziej drużyny będą się badać i w środku pola będą bardziej grać ze sobą, czy jednak będzie cios za cios i będzie dużo szybkich akcji?
Ciężko powiedzieć. Ja oczywiście jako kibic mam nadzieję, że to będzie mecz szybki, że będą wymiany ciosów i mam takie przeczucie, że tak będzie, że zarówno jedna, jak i druga ekipa będą chciały bardzo szybko zdobyć bramkę, żeby szybko ustawić ten mecz pod siebie i żeby później już wdrażać założenia taktyczne trenerów. Natomiast z drugiej strony no obawiam się, że mogą to być takie piłkarskie szachy. Znowu z tego historycznego punktu widzenia i z tych spotkań, które oglądaliśmy w ciągu ostatnich kilku lat, no tak nie było. Te mecze zawsze w ostatnich latach, nawet kiedy to był ten dominujący Juventus i ten, nazwijmy to gdzieś tam słabiej grający Milan, to w dalszym ciągu były to mecze widowiskowe i działo się dużo.
Mhm.
I były kontrowersje, bo w tych meczach nie unikniemy. Nawet jeżeli będą interwencje VAR wtedy, kiedy powinny być, to one tak czy siak generują kontrowersje. Ja mam nadzieję, że to w tym meczu też będzie, bo nie chcę usnąć na kanapie, chcę siedzieć na samym brzegu i oglądać ciekawy mecz.
<laughs> No tak, dokładnie. Słuchajcie, spójrzmy na jedną z grafik, którą tak naprawdę przygotowaliśmy. Chodzi o statystyki właśnie. Chodzi o statystyki Milan versus Juventus, gole na mecz na przykład. To są minimalne różnice, jeżeli chodzi o te staty. I tak naprawdę większość tutaj tak naprawdę jest po stronie Juventusu, ale zobaczmy, na którym miejscu w tabeli jest Juventus i jak gra Juventus, mimo tych lepszych statystyk, a jak gra Milan. Co ciekawe, no właśnie Milan ma więcej bramek na mecz, bo 2,3, Juventus tylko 2,1. I też bardzo ciekawa statystyka, 5 czerwonych kartek Juventusu, czyli bardzo albo ostra gra, albo też głupie wejścia tak naprawdę piłkarze Juventusu, a w Milanie tylko jedna czerwona kartka, za to aż 37, czyli o 10 więcej żółtych kartek. Marcin, jakbyś się do tego odniósł, te statystyki versus właśnie gra obu drużyn?
No jeżeli miałbym się do tego odnieść, to ja jeszcze widziałem statystyki, Corriere dello Sport fajnie rozpracowało, bo to prawda, Juventus gra momentami głupio na te kartki i nie pamiętam sezonu, w którym tyle byłoby na tym etapie czerwonych kartek. Juventus miał też najwyższą, nie wiem czy nadal nie ma najwyższego procenta posiadania piłki w ogóle w lidze włoskiej.
Tak jest.
Tutaj czytam komentarze i kolega Menopauza Saszy Grey stawia na 40% tym składem maksymalnie dla Milanu. No, sprawdzimy to, czy będą mieli 40%, jestem ciekawy. Juventus gra, no jaka jest filozofia gry Andrei Pirlo? Szybko odbierać piłkę na połowie przeciwnika, grać wysoko oczywiście, co często kosztuje Juventus bramkę. Bramkarz ma włączać się do rozgrywania i asekurować obrońców, ale Corriere przeanalizowało, że Juventus jest krótszy, ale gra szerzej w porównaniu do Milanu właśnie, więc ja jestem ciekawy, jak dzisiaj skrzydła zagrają. Ma grać Chiesa, tak? Zaraz tam pewnie wyświetlisz składy, ale Frabotta, zobaczymy, czy chłopak spali się na ten mecz, czy jednak dobrze zastąpi. Mam wrażenie, że Pirlo chce zostawić jakieś elementy na drugą połowę, tylko oby nie wprowadził ich w razie potrzeby zbyt późno, bo to też akurat Gazeta zwróciła uwagę, Pirlo dokonuje najmniej zmian. Jeden z trzech bodajże zespołów, który dokonuje najmniej zmian w ogóle w meczach, no i dosyć późno. I żeby Pirlo dzisiaj podejmował dobre decyzje, a z kolei Pioli może wykorzystać pakę, którą ma, opcje jakie ma, mimo że ma ich mniej, no i tę dynamikę w rozgrywaniu piłki, którą Milan potrafi robić. Zobaczymy, co tam Çalhanoğlu pokaże.
Jasne. Właśnie, zanim składy, to jeszcze jedna grafika nieobecnych. No rzeczywiście tych nieobecnych w Milanie jest więcej. No zaczynając od oczywiście Ibrahimowicza, Saelemaekers, Bennacer, Tonali, Gabbia, Rebic i Krunic, którzy wypadli przez koronawirusa. No a po stronie Juventusu brak Alvaro Moraty, brak Cuadrado i Alexa Sandro. Zarówno moim zdaniem Cuadrado, jak i Morata mimo wszystko fundamentalni dla składu Juventusu. No tak jak wspomniałem wcześniej, Piotrek dzisiaj może być spokojny, bo Morata więcej bramek nie strzeli, natomiast no, mimo wszystko to właśnie pokazuje, że jak ważny jest Morata obecnie, nawet kosztem Paulo Dybali, moim zdaniem.
Tak, znaczy ja powiem tak, w Milanie jest osobowo więcej tych zawodników niedostępnych, natomiast mam wrażenie, że skład Milanu jest w stanie te dziury gdzieś tam jakoś połatać. Natomiast nieobecność dla Juventusu Cuadrado, który jest w tym sezonie absolutnie kluczowy dla gry ofensywnej tego zespołu, no już pokazuje olbrzymią wyrwę. To jest zawodnik, który ma w tym sezonie najwięcej asyst, nie tylko w lidze, ale też w Lidze Mistrzów kluczowe dla gry Juve. Morata, który mówi, że ja mogę być spokojny. Ja nie jestem spokojny tak naprawdę. Ja wierzę, że Morata jest w stanie strzelać dużo bramek. Ja mam tylko nadzieję, że zatrzyma się na 19 w tym sezonie.
<laughs> Ty jeden masz taką nadzieję, tylko ty jeden masz taką nadzieję.
A poza tym niech strzela w ważnych meczach.
My czekamy.
Dzisiaj niestety nieobecny i szkoda, bo ja mam wrażenie, że to jest właśnie tego typu mecz, gdzie Morata mógłby się bardzo przydać, szczególnie, że w ataku wystąpi Ronaldo i Dybala. Dybala dosyć, powiedziałbym, no niepewny jestem tego jego występu, co Dybala pokaże.
Ale wiesz co, Dybala, zresztą ktoś zwrócił uwagę w komentarzach, ma patent na Milan, on często strzelał Milanowi. Zresztą przypomnę ci kolego, że jak pojechałeś na Milan, na Juventus Stadium jeszcze wtedy, to właśnie po dosyć nudnym meczu właśnie Dybala na 1-0 wtedy strzelił.
Tak, tak. No i jasne, że tak jest.
On tam chyba w 7 na 11 meczów, jeżeli się nie mylę, strzelał Milanowi, więc...
Tak, i dlatego ja mam nadzieję, że z kolei z drugiej strony dla Dybali, że to jest właśnie też ten mecz, w którym on nastąpi to takie właściwe przełamanie dla tego zawodnika, że on przede wszystkim strzeli bramkę, no i to będzie to odblokowanie i że będziemy w końcu mogli oglądać tego Dybalę, którego oglądaliśmy w zeszłym sezonie.
Jasne.
Piotrek Figiel ci podpowiada, że można zawsze szczekać z playbacku, także nie musisz, wiesz.
<laughs> Nie, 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 nie.
<laughs> Możemy coś tu zakombinować.
Ja jestem duszą prawdziwego artysty, mam duszę prawdziwego artysty i ja nie będę używał takich sztuczek. I powiem jeszcze, że nie tyle nie będzie playbacku, nie będzie również autotuna.
O, czyli nie puścisz Reksia na przykład.
Nie.
Nie, okej. Dobra, słuchajcie, przechodzimy do składów i myślę, że najpierw dobrze by było gospodarzy przedstawić.
Oczywiście.
Marcin, jeżeli mógłbyś czynić honory.
Tak, jedenastka Milanu, no z tymi już, słuchajcie, uwzględnionymi lukami. Donnarumma w bramce, dalej Dalot, Kier. Kier ma dzisiaj zajmować się Cristiano Ronaldo, zobaczymy. Kier, kiedy gra w Milanie, to często Rossoneri mają czyste konto, więc na pewno mocny element. Romagnoli, Theo Hernandez też wraca do składu. Powiem tak, jak w składzie Juventusu był Cuadrado, to jakoś myślałem, fajne pojedynki, nawet gdzieś tam krążyły grafiki porównujące Theo Hernandeza do Cuadrado. Teraz Theo ma naprzeciwko kogo? Chiesę, a zresztą zaraz zobaczymy. Więc zobaczymy, jak tam będzie. No i Demirala w obronie. Demirala, jeżeli tam się zapuści, to... No ale tu na pewno jedno z głównych zagrożeń dla Juventusu. Dalej Calabria, Kessie, Castillejo, Çalhanoğlu, Heuk, czy Hauge i Liao. Liao, który no, do tej pory gra albo świetnie, albo czasami jest krytykowany za swoje tak zwane lenistwo boiskowe, ale jak już błyśnie i jak zacznie tańczyć z piłką, to Bonucci, mam wrażenie, może zapomnieć, w której koszulce dzisiaj gra, bo dzisiaj też widzę, widzowie pytają o Bonucciego i komentują jego występ. Demiral, właśnie, Demiral gra, bo pyta Lerisan, ale chyba nie gra.
Nie.
O! To nie widziałem, przyznaję, nie widziałem podstawowego składu, więc za chwilę to cofam oczywiście.
Nie gra.
A kto gra po prawej?
No proszę cię bardzo. To jest skład Juventus.
Danilo, no dobra, to Theo Hernandez, Danilo to też ciekawy, ciekawy duet, zobaczymy, zobaczymy.
Tak jest. Tak. Więc w bramce Szczęsny, dalej Danilo, Bonucci, De Ligt, Frabotta, Chiesa, Bentancur, Rabiot, Ramsey, Dybala i Ronaldo. No i właśnie mnie tutaj osobiście ten Rabiot i Bentancur w środku pola lekko zirytowały i ten Frabotta też mi się tutaj wydaje.
Bentancur cię zirytował?
Tak, znaczy no ta para Rabiot z Bentancurem, no nie widzę, żeby to dobrze grało razem i takie jest moje odczucie. Frabotta też tutaj w takim meczu od pierwszej minuty, no okej, podziwiam Pirlo, że ma cojones i go tam wystawia. Piotrek, nie wiem, może ty masz inne wizje na ten, inne zdanie na temat tego składu.
Znaczy, słuchajcie, oprócz de facto Frabotty, no to wszystko są zawodnicy podstawowego składu Juve, który już oglądaliśmy wielokrotnie na boisku. Frabotta no pokazał chyba w poprzednim meczu z Udinese, no tam nie pamiętam, który to już zawodnik go pięknie objechał przy tej bramce na 3-1. No nie jest to zawodnik, mam wrażenie, który w takim meczu da coś ekstra, więc no z braku, że tak powiem, <laughs> innych nazwisk, no to trzeba coś wystawić, więc jakby no z przymusu. Pytanie, czy ten zawodnik się nie spali przy takim meczu, obawiam się trochę właśnie jakichś głupich błędów, no przy tej akcji z Udine on poszedł na raz, co jest no karygodnym błędem w przypadku obrońcy i w przypadku takiej akcji skrzydłem, no bo to wyłącza się całkowicie z akcji, także no beznadziejne zachowanie. Co do Rabiot i Bentancura, no moje zdanie znasz, Filip, i znacie pewnie też wszyscy. No ja jestem chyba pierwszym hejterem Rabiota w Rzeczpospolitej Polskiej i tego nie zmienię.
Ale wiesz, co się wydarzy? Rabiot pauzował prawie 3 razy za czerwoną kartkę, bo tam jeden raz ten nieodbyty mecz z Napoli nierozegrany, no to jest, no powiedzmy, a dalej jest zagrożony, bo dzisiaj jak wyłapie żółtko, to <laughs> w następnym meczu nie zagra.
Tak, tak.
W związku z tym...
No i dobra, no to ja sobie życzę w takim razie żółtej kartki dla Rabiota i w następnych meczach nie będę musiał narzekać wtedy, żeby Grzechu nie zarzucał mi, że cały czas narzekamy.
Ja myślę, ja jestem przede wszystkim bardzo ciekaw, jaką funkcję dzisiaj na boisku będzie pełnił Ramsey i Chiesa, jak to będzie faktycznie wyglądało w tym ustawieniu takim praktycznym w trakcie gry, bo kartka to kartka, papier przyjmie wszystko, może to wyglądać na 4-4-2. Natomiast jeżeli Ramsey i Chiesa mają grać mocno do przodu, no to wtedy Rabiot i Bentancur są dobrym rozwiązaniem na ten środek, no bo musi być taki rygiel zabezpieczający te tyły, powiedzmy, na środku boiska, więc to jest, uważam, lepsza decyzja niż wystawienie McKenniego czy kogokolwiek bardziej przysposobionego ofensywnie.
Jasne. Panowie, mamy dosłownie 7 minut do rozpoczęcia meczu, więc Marcin, czy ty miałbyś coś, jakąś ciekawostkę z prasówki jeszcze nam tutaj przed samym gwizdkiem do powiedzenia?
Słuchajcie, szybki przegląd prasy. Kto rano oglądał bądź po południu, ten wie. Dzisiaj prasa praktycznie tylko o meczu Milanu z Juventusem. Oczywiście zastanawiali się nad tym, w jakich składach wyjdą, ale ciekawostka w gazecie dello Sport. Gazeta wyłapała, że bazując na średnich ocenach za ten sezon, to będzie pojedynek też numeru 1 wśród bramkarzy. Średnio najlepsze oceny wśród bramkarzy w tym sezonie ma właśnie Donnarumma kontra najlepszy wśród napastników, to znaczy Cristiano Ronaldo, no i artykuł solo per numero uno. To jedna sprawa, no i pojedynek, słuchajcie, Portugalczyków. Ronaldo to nie tylko Ronaldo versus Donnarumma, ale też człowiek, który nazywa Ronaldo swoim idolem, czyli młody Leao, człowiek, który jest drugim obcokrajowcem w Milanie, najmłodszym drugim obcokrajowcem, który przekroczył barierę 10 zdobytych bramek. Pierwszym, o Boże, znowu mam dziurę. Pomóż mi, kto jest pierwszym? Zaraz sobie przypomnę, to wam powiem. Wiecie, kto jest pierwszym. Jak oglądaliście prasówkę, to wiecie, kto jest pierwszym. No i dwóch trenerów, którzy się wypowiedzieli, to już o tym mówiliśmy. Pirlo powiedział, że nie mamy żadnego alibi, nie szukamy alibi i to będzie dla nas ważny mecz, ale jeżeli znajdziemy, a znajdziemy 11 zdrowych piłkarzy, to wychodzimy na boisko i nie ma zmiłuj. Pioli nie pisze się na remis, chce zwycięstwa i twierdzi, że wyjście na ten mecz z defensywnym nastawieniem to pierwszy błąd, który może Milan popełnić, więc zamierzają atakować. I ja się temu absolutnie nie dziwię, zwłaszcza jak widzę skład Juventusu, więc będzie Pato, dokładnie, Aleksander Pato, dziękuję wam. Miałem jego twarz przed oczyma, ale nazwiska już nie, ale tak to jest przed takimi meczami. No, więc tak, prasa się jara, Twitter się jara, w związku z tym czekajmy i obyśmy w przerwie, tak, obyśmy w
My też się jaramy.
My też się jaramy, to jest.
przerwie też byli w dobrych nastrojach. Jedni i drudzy.
To panowie, tradycyjnie do przerwy. Jaki wynik? Piotrek?
Do przerwy ja obstawiam 1-1.
1-1. Marcin.
Dobrze, 1-1 do przerwy, zgadzam się.
1-0 dla Milanu, dla mnie. No dobrze, to cóż, zapraszamy wszystkich serdecznie przed telewizory.
Może jeszcze zapowiem, kto dołączy do nas na końcowy live, to dzisiaj od jednego z naszych widzów oddajemy na własność czyjąś waszą taki szalik Forza Juve.
Dobra, dawaj.
Dostaliśmy go w prezencie i obiecaliśmy przeznaczyć na konkurs. W związku z tym na live'ie pomeczowym jeszcze wymyślimy jakieś zadanko, rozdamy, oddamy komuś z was taki szaliczek, jeżeli będziecie mieli ochotę. Tak zapraszamy, zapraszamy.
Możemy wykorzystać któreś z pytań przygotowanych na poprzedni konkurs.
Zapraszamy.
<laughs> Dokładnie, dokładnie, o, to zabijemy na. Dobra, tyle ode mnie.
Zapraszamy przed telewizory i widzimy się w przerwie meczu. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Ciao!
Ciao.